Dzień dobry, Ewa Tułacz, witam w programie Mazowsze Wiadomości z regionu, a w tym wydaniu. Za złotówkę do muzeum i teatru. Ruszył program, dzięki któremu instytucje kultury będą bardziej przystępne dla uczniów. Warszawski MEDITRANS jako pierwszy w kraju przeprowadzi szkolenia z szeroko pojętej medycyny taktycznej. Skorzysta z niego pięćset osób. Do młodzieżowych rad z Mazowsza trafi w sumie milion złotych. Można już składać wnioski o dofinansowanie. Symboliczny jeden złoty uczniowie podstawówek i szkół średnich z województwa mazowieckiego zapłacą za koncert zespołu Mazowsze czy wizytę w Państwowym Muzeum Archeologicznym w Warszawie. To efekt programu Za złotówkę do muzeum i teatru.
Spektakl w teatrze czy wizyta w muzeum za symboliczną złotówkę. Samorząd województwa mazowieckiego podjął decyzję o otwarciu swoich instytucji kultury dla uczniów szkół podstawowych i ponadpodstawowych za symboliczną kwotę. Ma to zachęcić najmłodszych do poszerzania swoich horyzontów.
Myślę, że to jest bardzo mm, ciekawa opcja dla y, uczniów szczególnie, którzy no, no niestety niektórzy nie mogą sobie pozwolić na na przykład wystawy za dwadzieścia złotych czy więcej.
Wtedy większa grupa, więcej osób, więcej dzieci, młodzieży będzie mogła korzystać.
dwadzieścia osiem instytucji z całego Mazowsza zostało włączonych do programu. Każdego roku placówki te łącznie odwiedza około pół miliona osób. To między innymi Muzeum Sportu i Turystyki w Warszawie, Mazowieckie Centrum Sztuki Współczesnej Elektrownia w Radomiu czy Muzeum Romantyzmu w Opinogórze.
Zależy nam na tym, żeby one były odwiedzane szczególnie przez dzieci i młodzież, bo dzięki temu one wyrabiają sobie nawyk odwiedzania tych, tych instytucji kultury i pewnie będą do nich, do nich wracały.
Samorząd Mazowsza na wyrównanie utraconych przez placówki dochodów przeznaczył sześć milionów złotych.
Także do wszystkich muzeów, które znajdują się w zarządzie samorządu województwa mazowieckiego, a także teatrów Warszawskiej Opery Kameralnej, Mazowieckiego Teatru Muzycznego. No i oczywiście na końcu wymieniam, ale to jest taka perełka, przecież Zespół Pieśni i Tańca Mazowsze.
Każdy młody człowiek z pewnością znajdzie coś dla siebie, zwłaszcza że miłośników sportu czy historii nie brakuje. Muzeum Sportu i Turystyki w Warszawie rocznie odwiedza dwadzieścia tysięcy osób, z czego dwie trzecie to goście spoza województwa mazowieckiego.
Dzieci, młodzież Odwiedzając nasze muzea, czerpiąc z tego dorobku dziedzictwa, z pięknej historii, w naszym przypadku, jeśli chodzi o historię i dziedzictwo polskiego sportu, ideę olimpizmu, historię turystyki.
W muzeum poza stałymi wystawami medali olimpijskich, strojów czy akcesoriów podróżnych można oglądać dwie wystawy czasowe. Jedna opowiadająca o turystyce uzdrowiskowej i wypoczynku na pocztówkach dziewiętnastego i dwudziestego wieku oraz wystawa upamiętniająca słynną polską himalaistkę Wandę Rutkiewicz.
To, że mamy w gniazdkach prąd, że z kranu leci woda, a transport publiczny działa, jest dla nas tak oczywiste jak to, że świeci słońce. A co by się stało, gdyby ten porządek został zaburzony? Czy jesteśmy gotowi na sytuacje awaryjne?
Wojna na Ukrainie sprawia, że zastanawiamy się, czy potrafilibyśmy sobie radzić w sytuacjach kryzysowych. Wtedy nawet udzielanie pomocy poszkodowanym wygląda inaczej niż w czasie pokoju.
Obrażenia, które mają wtedy miejsce, czyli obrażenia postrzałowe, obrażenia związane z wybuchami, falą uderzeniową i tak dalej, mogą tak naprawdę tutaj skutkować chociażby zupełnie innymi, powstawaniem zupełnie innych obrażeń u ludzi, aniżeli to jest w przypadku zwykłych wypadków chociażby komunikacyjnych.
Nie tylko podczas wojny możemy być narażeni na poważne obrażenia.
Pamiętajmy o tym, że poza tymi zdarzeniami wojennymi coraz częściej spotykamy się także z różnego rodzaju zamachami terrorystycznymi z użyciem materiałów wybuchowych czy chociażby broni palnej.
Warszawski MEDITRANS jako pierwszy w Polsce zrealizuje projekt szkoleniowy z szeroko pojętej medycyny taktycznej. Skorzysta z niego dwustu medyków i trzysta osób niezwiązanych z medycyną.
Jest dedykowany zarówno medykom pracującym w, w zespołach ratownictwa medycznego, ale też do niemedyków zainteresowanych potencjalnie udzieleniem pomocy w przypadku urazów powstałych w związku z działaniami wojennymi.
Z projektu skorzystają też obywatele Ukrainy, którzy zdobytą podczas szkoleń wiedzą będą się dzielić dalej.
Uh, at this time, there are problems with first aid in Ukraine because nobody was ready for so, those situation and uh, nobody uh, teaches it, and uh, so first aid in Ukraine now is very important, and, and there are, is a lot of possibilities to use it in Ukraine now because of a lot of civilians die because of uh, Russian aggression in Ukraine.
Szkolenie będzie certyfikowane. Pięć godzin zajęć poprowadzą instruktorzy Polskiego Towarzystwa Medycyny Katastrof. Samorząd Mazowsza przeznaczył na ten projekt sto tysięcy złotych.
Ten nowy program to ukłon w stronę młodzieży. Samorządy z województwa mazowieckiego już mogą składać wnioski o dofinansowanie młodzieżowych rad lub ich utworzenie. Trafi do nich w sumie milion złotych.
Nawet dwadzieścia pięć tysięcy złotych na tworzenie nowych rad lub na organizację warsztatów, szkoleń i innych form aktywizacji dla już istniejących młodzieżowych rad na Mazowszu.
Mamy przekonanie i pewność, że młodzi ludzie są aktywni, że młodzi ludzie mają niesamowite pomysły, ale żeby mogli w jakiś sposób mądry przygotować się do zastąpienia nas, do tego, żeby byli przyszłymi liderami, radnymi, społecznikami, tymi, którzy będą kreować naszą rzeczywistość.
Aleksandra Tarka doświadczenie, które przydaje się w życiu zawodowym, zdobywała będąc radną pierwszej kadencji Młodzieżowego Sejmiku Województwa Mazowieckiego. W czerwcu rusza nabór na drugą kadencję.
Bywam staż w fundacji pozarządowej i taka umiejętność pracy projektowej, przede wszystkim umiejętność jakaś tak zarządzania swoim czasem, albo nie wiem, chociażby to, że trzeba było dzwonić po różnych miejscach typu urzędach, czy kontaktować się chociażby z nauczycielami, gdy organizowaliśmy warsztaty w szkołach.
Szkolenia tutaj z, jakby z zewnątrz, które przygotowywały nas do realizacji projektów, no to wykształciły na pewno u mnie tą umiejętność pracy w grupie, zarządzania grupą, zarządzania też czasem. Moim zdaniem bardzo ważną kompetencją jest tworzenie harmonogramów i planu pracy i też dochodzenia do pewnych założonych celów.
Młodzież może uczyć się od starszych.
To jest bardzo ważne, żeby się uczyli na błędach i nie popełniali tych błędów. Oczywiście czasy się też zmieniają, więc młodzież też musi czerpać z nowoczesnej technologii, z nowoczesnych stylów zarządzania, tworzenia grup, współpracy i tak dalej, więc to wszystko trzeba połączyć.
Wnioski można składać do szóstego czerwca. W puli jest milion złotych.
Półwieczne pomieszczenia zyskały nowy wygląd, a sale wyposażono w najnowocześniejszy sprzęt. Pacjenci psychiatrycznego rehabilitacyjnego oddziału dziennego dla dzieci i młodzieży w Zagórzu mogą wreszcie w komfortowych warunkach poddawać się terapii i leczeniu.
Młodzi pacjenci na terapiach i zajęciach spędzają tu sporą część dnia. Teraz w komfortowych warunkach mogą dochodzić do zdrowia w odremontowanym psychiatrycznym, rehabilitacyjnym oddziale dziennym dla dzieci i młodzieży w Zagórzu.
Dzięki temu remontowi, który też sprawił, że udało nam się powiększyć jedną z sal do zajęć grupowych. Kuchnia stała się takim miejscem, w którym też każdy pacjent znajduje swoje miejsce przy stole, co było trudno w poprzednich warunkach pracy.
W oddziale leczone są między innymi zaburzenia nerwicowe, odżywiania, rozwoju psychicznego czy schizofrenia. Poza zajęciami terapeutycznymi pacjenci normalnie kontynuują naukę w przyszpitalnej szkole.
Jest to bardzo ważny oddział, ponieważ teraz w dobie problemów wynikających po pandemii zdalnej nauce. No i teraz najświeższa sprawa, czyli wojna na Ukrainie. Jest bardzo duża potrzeba szybkiej pomocy, a właśnie oddział dzienny jest taką formą pomocy szybkiej, ambulatoryjnej.
W ośrodku pacjenci mogą uczestniczyć w psychoterapii indywidualnej i rodzinnej, zajęciach relaksacyjnych czy fototerapii, do której powstało specjalne pomieszczenie.
W tej chwili jesteśmy, jeśli chodzi o psychiatrię, w takim czasie reformy i wszystko wskazuje na to, że najlepsze, najbardziej skuteczne działania odbywają się właśnie na tym pierwszym etapie, kiedy zauważamy, że dziecko ma problem. W związku z tym te dzienne ośrodki, dzienne oddziały są dla nas bardzo ważne.
Dodatkowo od niedawna pacjenci mogą rehabilitować się i jednocześnie edukować w ramach nowo powstałej ścieżki ekologicznej Za górkami, za lasami.
Dzięki nowo wybudowanej ścieżce, yy, której twórcami był Mazowiecki Park Krajobrazowy, mamy możliwość wychodzić z pacjentami. Rzeczywiście w bardzo sprzyjających okolicznościach mogą tutaj zażywać kąpieli leśnych, które mają bardzo dobroczynny wpływ na stan zdrowia psychicznego.
Remont oddziału zakończył się tylko w środku. Wciąż trwają prace na zewnątrz obiektu. Całość kosztowała dwa miliony złotych, z czego ponad połowę sfinansował samorząd województwa mazowieckiego.
Jeszcze kilkadziesiąt lat temu na rozległym terenie obecnego Kampinoskiego Parku Narodowego były gospodarstwa rolne, pola uprawne i łąki. Dzięki staraniom województwa udało się odzyskać dzikość tego terenu i przywrócić przyrodzie choćby rysia.
Kampinoski Park Narodowy to olbrzymie przyrodnicze dobro województwa mazowieckiego. Na całym świecie przez działalność człowieka i zmiany klimatu codziennie bezpowrotnie ginie wiele gatunków roślin i zwierząt. Samorząd Mazowsza i dyrekcja parku od kilkudziesięciu lat dokładają starań, aby podobny los nie spotkał Kampinosu.
W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku powstał Kampinoski Park Narodowy. Jest to jeden z największych polskich parków narodowych. No to postanowiono wykupować grunty, renaturyzować, zasiedlać gatunkami. Na przykład udało się uratować, no, poprzez introdukcję de facto taki gatunek jak ryś.
W ostatnim czasie pojawiły się też wilki, które migrują. Są również łosie, jelenie, sarny i wiele gatunków roślin, a ponadto chronione gatunki ryb i raków. Przez ostatnie sześć dekad odwracany jest proces, który trwał setki lat, co nie jest łatwe ze względu na bliskie sąsiedztwo Warszawy.
Nasza tutaj praca wspólna z samorządami polega na tym, aby przede wszystkim były tworzone miejscowe plany zagospodarowania przestrzennego, bo nie zawsze one są tworzone, a jak są tworzone, to z kolei, żeby były tworzone w takiej konsultacji z Kampinoskim Parkiem Narodowym.
Efektom przywracania naturalności i dzikości Kampinosowi oraz temu, co park ma do zaoferowania, przyglądali się podczas majowej wizyty przedstawiciele Komisji Środowiska, Zmian Klimatu i Energii Unii Europejskiej. Fundacja R E C Polska podkreśla, że według badań dla ludzi uporządkowany las bez leżących konarów czy szkieletów zwierząt to dzika przyroda. To wyobrażenie różni się jednak od rzeczywistości.
Dzika natura, dzika przyroda wygląda inaczej.
Przyroda to różnorodność, a nie, a nie monokultura. Kampinos to jest świat dwóch żywiołów. Z jednej strony są piachy, a więc wielkie piaszczyste wydmy. Z drugiej strony to jest woda, a więc bagna.
Dzięki renaturyzacji obserwujemy proces zdziczenia terenu. Kiedyś było tu wiele wsi, teraz są naturalne bagna.
A teraz prosto z Kampinoskiej Puszczy przenosimy się do centrum Warszawy, gdzie w niedzielę dwudziestego dziewiątego maja przy Parku Fontann odbędzie się piknik z okazji dwudziestopięciolecia Konstytucji. Od godziny dwunastej będzie czekać mnóstwo atrakcji dla dzieci i dorosłych. Warsztaty, animacje, strefa dla dzieci, wycieczki autobusami śladami Konstytucji, koncert zespołu Mazowsze czy pokaz fontann to tylko niektóre z nich. Zapraszamy serdecznie. Do zobaczenia na wydarzeniu, a w programie widzimy się za tydzień. Do widzenia.
Spotkajmy się dwudziestego dziewiątego maja w Parku Fontann.
Świętujmy razem!